Dzisiaj kolejny mecz kadetów M K S Sudety i pierwszy przegrany set.
Tak, w końcu, w końcu przychodzi taki czas, że dobra passa się kończy, aczkolwiek ona się w zasadzie nie skończyła, bo set, mecz jest wygrany trzy do jednego. Natomiast jest pierwszy przegrany set w sezonie. No to, to był czternasty nasz set w sezonie, trzynaście setów wygranych. Już myślałem, że z tej pechowej zeszłorocznej trzynastki żeśmy jakoś wybrnęli, a tu przychodzi trzynasty wygrany i jednak ta trzynastka gdzieś tam za nami pociągnęła i przegrany jeden set.
Ale na szczęście kolejne wygrane, mecz do przodu. Chyba jesteście już pewnym liderem grupy.
Tak, w tym momencie, w tym momencie jesteśmy liderem grupy i, i, i żaden wynik meczu za tydzień z Legnicą tego nie zmieni, więc będziemy mogli popróbować, popróbować gry na fazę finałową, a tak samo będziemy mogli skorzystać z zawodników rezerwowych w tej grze. Ten set, który przegraliśmy dzisiaj, on wyzwolił w chłopcach wolę walki, wolę gry, chęci, zadowolenia z gry i w dwóch następnych setach pokazali, na co ich naprawdę stać.
No szczególnie w tym czwartym secie, gdzie przeciwnik nawet z dziesięciu punktów nie wyszedł.
Tak, to jest właśnie ten moment, kiedy, kiedy tracimy set, wygrywamy kolejny, pokazujemy, że wcale tak łatwo skóry z nami nie oddajemy, wcale tak łatwo z nami się nie wygrywa, bo set wygrany do dwudziestu dwóch po bardzo dużej ilości naszych błędów, wkradła się atmosfera trochę nerwowości w, zes- w naszym zespole. I ten trzeci przełomowy set pokazał, pokazał już, że w następnym byliśmy spokojni o wynik do ośmiu wygrany set.
Czyli ten przegrany set był takim przełomem, pokazał, że jednak można was pokazać, pokonać i no musicie się skupić na parkiecie.
Tak, siatkówka młodzieżowa w ogóle charakteryzuje się tym, że wszystko jest tutaj możliwe, szczególnie w tych młodszych kategoriach, młodzików, kadetów. To są, to są jeszcze dzieci, to są jeszcze, to są młodzi ludzie, którzy nie do końca potrafią panować jeszcze nad swoimi emocjami, uczą się tego cały czas, ale cieszy to, że właśnie po takim secie potrafią się odbudować i naprawdę pokazali dosyć ciekawą, atrakcyjną dla oka grę.
Któraś z formacji dzisiaj na parkiecie zasłużyła na pochwałę szczególną?
Yy, można wyróżnić tutaj dzisiaj yy, blok pojedynczy, blok pojedynczy szczególnie trenowany teraz yy, na takiego przeciwnika przez ostatnie yy, dwa treningi i tym blokiem pojedynczym faktycznie pokazaliśmy, że yy, niełatwo choćby pojedynczy blok przejść w naszym zespole.